Dzisiaj opowiem Wam o sytuacji, która przydarza mi się prawie za każdym razem, gdy idę do sklepu. Zawsze przed wyjściem robię sobie listę zakupów. Jest tam tylko to, co muszę kupić. Ale gdy już wejdę do sklepu, to wiadomo, biorę to, co jest napisane na kartce. Potem rozglądam się jeszcze po sklepie, aby się upewnić, że mam wszystko. Ale w końcu biorę jeszcze chipsy, jakiś napój, słodycze i tego typu rzeczy. No a potem idę do kasy. To będzie 573 zł i 88 groszy. To paragon bardzo długi, przyznam. Kasjerka ma rację z tym długim paragonem. Ten paragon to miał jakieś 1,5 metra długości. Takie sprawy zawsze, jak idę do sklepu. Z małej listy zakupów robi mi się paragon większy niż moja siostra.